Wyobraź sobie, że ktoś był uprawniony do zachowku, ale zmarł, zanim zdążył wystąpić do sądu. Czy jego dzieci, małżonek, a może schronisko dla zwierząt może go zastąpić i odebrać te pieniądze? Dziś opowiem o sytuacjach, w których roszczenie o zachowek wygasa, a kiedy przechodzi dalej jak spadek. Przykłady, przepisy, historie z życia. Mam nadzieję, że dziś rozwieję wiele Twoich wątpliwości. Z tego filmu dowiesz się, co się stanie z roszczeniem o zachowek, gdy osoba uprawniona do zachowku zmarła przed wytoczeniem powództwa. Czy odziedziczenie prawa do zachowku oznacza, że na nowo ustalany jest udział jedna druga lub dwie trzecie? Co się staje z tym roszczeniem, gdy uprawniony zmarł w trakcie procesu? Co stanie się z roszczeniem o zachowek, gdy uprawniony do zachowku zmarł po wydaniu prawomocnego wyroku, ale przed jego wyegzekwowaniem? Wyjaśnię, co się stanie z kolei, jeżeli to osoba zobowiązana do zapłaty zachowku umrze. Dla porównania podam, jak to wygląda w innych sprawach o zapłatę. Jak zawsze postaram się wszystkie te sytuacje zilustrować przykładami. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, ja nazywam się Anna Klisz, jestem radcą prawnym w Kancelarii Klisz i Wspólnicy oraz szefem zespołu zawodowych adwokatów i radców prawnych specjalizujących się w prawie spadkowym, rodzinnym oraz prawie nieruchomości. Nasze biura działają we Wrocławiu, Warszawie, Krakowie, Katowicach, Poznaniu, Gdańsku i Bydgoszczy. I w każdej z tych lokalizacji możesz skorzystać z indywidualnej konsultacji, zlecić nam prowadzenie sprawy sądowej, negocjacji, przygotowanie lub analizę umowy, a także kompleksową obsługę prawną sprzedaży nieruchomości. Dla osób z innych części Polski i z zagranicy oferujemy wygodne konsultacje online. Możesz bez wychodzenia z domu porozmawiać z prawnikiem albo zlecić przygotowanie czy sprawdzenie dokumentów. Więcej informacji o naszej kancelarii i zespole znajdziesz, klikając w link widoczny teraz na ekranie oraz w opisie filmu. Zanim przejdziemy do tematu, jeśli to, co robię, jest dla Ciebie wartościowe, zostaw proszę łapkę w górę lub zasubskrybuj mój kanał. Dzięki temu filmy trafią do większej ilości osób, które też mogą skorzystać z tej wiedzy. Masz pytanie? Śmiało pisz w komentarzu, chętnie odpowiem. A jeśli akurat nie masz pytania, możesz po prostu życzyć mi miłego dnia. YouTube to lubi, a ja tym bardziej. Gotowi? To zaczynamy. Kto jest uprawniony do zachowku? Zanim przejdę do zasad dziedziczenia roszczenia o zachowek, musimy sobie przypomnieć jedną ważną rzecz. Zachowek nie przysługuje każdemu. Ma to ogromne znaczenie, bo tak jak nie każdy może samodzielnie żądać zachowku, tak samo nie każdy może to roszczenie odziedziczyć. Prawo do zachowku przysługuje tylko określonym osobom. Zstępnym, małżonkowi i rodzicom spadkodawcy, ale tylko wtedy, gdy byliby powołani do dziedziczenia z ustawy.
Kim są zstępni? To osoby pochodzące od spadkodawcy w linii prostej, czyli dzieci, wnuki, prawnuki i kolejne pokolenia. Ale uwaga, ta relacja nie działa w drugą stronę. O ile rodzice mogą być czasem uprawnieni do zachowku, to już dziadkowie czy pradziadkowie nie. Dlaczego powiedziałam, że rodzice są uprawnieni tylko czasami? Bo przepisy jasno mówią, zachowek należy się wyłącznie tym, którzy byliby spadkobiercami ustawowymi. A jeżeli przy życiu pozostaje na przykład dziecko spadkodawcy albo jego małżonek, to rodzicom najczęściej roszczenie o zachowek już nie przysługuje. Warto podkreślić to, czego moi klienci często nie wiedzą. Rodzeństwo spadkodawcy nigdy w żadnej sytuacji nie będzie uprawnione do zachowku. Dlaczego przypominam te zasady? Dlatego, że reguły dziedziczenia zachowku również się na nich opierają. Jeżeli interesują Cię aspekty prawa do zachowku, to klikając w link widoczny gdzieś tutaj, yy, znajdziesz całą listę filmów, w których krok po kroku wyjaśniam, o co w tym wszystkim chodzi. Zapraszam do oglądania. Co się dzieje z roszczeniem o zachowek, gdy osoba uprawniona do zachowku zmarła przed wytoczeniem powództwa? Zgodnie z artykułem tysiąc dwa Kodeksu Cywilnego, roszczenie o zachowek przechodzi na spadkobiercę tylko wtedy, gdy ten spadkobierca sam był uprawniony do zachowku po pierwotnym spadkodawcy. Co to oznacza w praktyce? Najczęściej ten przepis będzie miał zastosowanie do zstępnych, czyli dzieci, wnuków, prawnuków. Typowy przykład wygląda tak. Umiera dziadek, który pomija w testamencie swojego syna albo zapisuje mu zbyt mało. Syn ma prawo domagać się zachowku, ale umiera, zanim wytoczy powództwo. W takiej sytuacji jego roszczenie może przejść na jego dziecko, czyli wnuka pierwszego spadkodawcy. Dlaczego? Bo wnuk również należy do grona osób uprawnionych do zachowku po dziadku. Ale co, jeśli uprawniony do zachowku nie miał dzieci? Tu sprawa się komplikuje. Weźmy kolejny przykład. Umiera dziadek Józef, pozostawiając syna Adama, którego pominął w testamencie. Adam ma prawo do zachowku, ale sam umiera niedługo po ojcu, zanim jeszcze zdążył wytoczyć powództwo o zapłatę zachowku. Spadek po Adamie dziedziczy jego żona Ewa. Adam nie miał dzieci. I właśnie tu pojawia się kluczowa kwestia. Ewa nie może przejąć roszczenia o zachowek po Adamie, bo nie należy do grona osób uprawnionych do zachowku po Józefie. A skoro tak, to wraz ze śmiercią Adama jego roszczenie o zapłatę zachowku wygasa. W jakiej wysokości odziedziczy zachowek spadkobierca? Jedna druga czy dwie trzecie udziału spadkowego?
W przypadku dziedziczenia roszczenia o zachowek często pojawia się pytanie, jak obliczyć jego wysokość. A konkretnie, czy spadkobierca przejmuje nie tylko samo roszczenie, ale również prawo do podwyższonej wysokości zachowku, na przykład ze względu na wiek czy stan zdrowia. Przypomnę, jeśli osoba uprawniona do zachowku jest trwale niezdolna do pracy albo w przypadku zstępnych małoletnia, to przysługuje jej zachowek w wysokości dwóch trzecich udziału spadkowego, który przypadłby jej w dziedziczeniu ustawowym. W pozostałych przypadkach standardowo wynosi on jedna druga tego udziału. Załóżmy teraz taką sytuację. Umiera Jadwiga, jej syn Piotr pozostaje pominięty w testamencie, ale nie został wydziedziczony. Przysługuje mu zatem roszczenie o zachowek w wysokości jednej drugiej udziału spadkowego. Jednak Piotr umiera, zanim wytoczy powództwo. Jego spadkobierczynią jest siedmioletnia córka Paulina. Czy fakt, że Paulina jest małoletnia, oznacza, że może domagać się zachowku w wysokości dwóch trzecich? Nie. W przypadku dziedziczenia roszczenia o zachowek liczy się sytuacja osoby pierwotnie uprawnionej, czyli Piotra. To on miał prawo do zachowku w wysokości jednej drugiej i właśnie to roszczenie przechodzi na Paulinę w takiej, a nie innej wysokości. Gdyby natomiast zdarzyło się, że Piotr w chwili śmierci był małoletni, a Paulina y, była niemowlęciem, wtedy tak, Paulinie przysługiwałby zachowek w wysokości dwóch trzecich udziału spadkowego, ponieważ jej ojciec jako uprawniony był małoletni i właśnie taką wysokość zachowku mógłby dochodzić, gdyby żył. Jeśli interesują Cię zasady ustalania wysokości zachowku, wiele wyjaśni Ci film, do którego link widzisz gdzieś tutaj. Zapraszam do oglądania. Co się stanie z roszczeniem o zachowek, gdy uprawniony zmarł w trakcie procesu? Blisko piętnaście lat temu Sąd Najwyższy rozpoznawał bardzo interesującą sprawę dotyczącą dziedziczenia roszczenia o zachowek. Była ona nietypowa w odróżnieniu od przywołanych wcześniej przykładów. Sprawa sądowa była już w toku i to na zaawansowanym etapie. Sytuacja wyglądała następująco. Pani Krystyna sporządziła testament, w którym jedynym spadkobiercą uczyniła Zamek Królewski na Wawelu, przekazując mu kolekcję zabytkowych przedmiotów o ogromnej wartości. Z powództwem o zachowek wystąpił jej syn Krzysztof, żądając od zamku kwoty stu milionów złotych. Wszystko wskazywało na to, że roszczenie było uzasadnione, strony prowadziły nawet rozmowy ugodowe. W pewnym momencie, jeszcze przed zakończeniem procesu, Krzysztof zmarł. Nie miał dzieci, ale jego jedyną spadkobierczynią była żona Ewa. Zgodnie z przepisami, gdy w toku procesu umiera strona, sąd zawiesza postępowanie do czasu, aż do sprawy wstąpi jej następca prawny. Tak właśnie stało się tutaj. Po przeprowadzeniu postępowania spadkowego pani Ewa przystąpiła do sprawy jako spadkobierczyni swojego męża.
W każdej innej sprawie o zapłatę, czy to pożyczki, czynszu, czy odszkodowania, mogłaby bez przeszkód kontynuować proces i domagać się należnych pieniędzy. Jednak w tym przypadku Sąd Najwyższy uznał, że roszczenie o zachowek nie może jej przysługiwać. Ewa nie należała do kręgu osób uprawnionych do zachowku po pani Krystynie, więc mimo że przejęła spadek po mężu, roszczenie wygasło z chwilą jego śmierci. W takich sytuacjach procesowych osoba, która wstępuje do sprawy po zmarłym uprawnionym, powinna cofnąć pozew. W przeciwnym razie naraża się na przegranie sprawy i konieczność zapłaty kosztów postępowania. Wniosek z tego wyroku jest jednoznaczny. Nawet jeśli uprawniony do zachowku zdążył wytoczyć powództwo przed śmiercią, roszczenie to nie przechodzi automatycznie na każdego spadkobiercę. Może być dziedziczone wyłącznie przez osoby, które same należą do kręgu osób uprawnionych do zachowku po pierwotnym spadkodawcy. Zanim przejdziemy do kolejnej części filmu, chciałabym na chwilę poprosić Cię o uwagę i o małą pomoc dla Nikoli. To młoda dziewczyna, która kilka lat temu cudem przeżyła poważny wypadek samochodowy. Od tamtej pory każdego dnia walczy o sprawność. Dzięki intensywnej rehabilitacji odzyskała częściowo władzę w nogach i mowę. Niestety koszty dalszego leczenia przerastają możliwości jej rodziny. Dlatego dzielę się dzisiaj z Tobą tą historią. Wierzę, że razem możemy zdziałać coś dobrego. Nawet symboliczna wpłata pięciu złotych pomnożona przez społeczność tego kanału może realnie zmienić sytuację Nikoli. Nie przechodź obojętnie. Link do zbiórki znajdziesz w opisie i tutaj na ekranie. Dziękuję z całego serca i wracamy do tematu. Co stanie się z roszczeniem o zachowek, gdy uprawniony zmarł po wydaniu wyroku? Zupełnie inaczej sytuacja wygląda, gdy uprawniony zmarł już po zakończeniu postępowania sądowego i wydaniu prawomocnego wyroku o zasądzeniu zachowku. Wówczas zasądzona kwota jest traktowana tak, jak każda inna wierzytelność pieniężna. Oznacza to, że podlega ona dziedziczeniu na zasadach ogólnych, a nie zgodnie z przepisem regulującym dziedziczenie prawa do zachowku. Przejdźmy do przykładu. Zmarła Wioleta. Jej córka Izabela po kilkuletnim procesie uzyskała prawomocny wyrok sądu apelacyjnego w Gdańsku, który przyznał jej zachowek w wysokości dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Zaledwie dwa tygodnie po wygraniu sprawy Izabela umiera. Nie miała męża ani dzieci, ale w testamencie cały swój majątek przekazała lokalnemu schronisku dla zwierząt. Mimo że schronisko nie należy do grona osób uprawnionych do zachowku po Wiolecie, to w tej sytuacji ma pełne prawo dochodzić zasądzonej kwoty. Dlaczego? Bo odziedziczyło wierzytelność stwierdzoną prawomocnym wyrokiem, a taka wierzytelność podlega dziedziczeniu niezależnie od tego, kto jest spadkobiercą i czy sam miałby prawo do zachowku.
Co stanie się z roszczeniem o zachowek, gdy to zobowiązany do zapłaty zachowku umrze? A teraz odwróćmy sytuację. Posłużmy się takim przykładem. Aleksandra jeszcze za życia otrzymała od ojca dom. Brat Aleksandry Krzysztof nic nie otrzymał ze spadku po ojcu, dlatego pozwał siostrę o zachowek. W trakcie procesu Aleksandra umiera. Czy to oznacza, że roszczenie Tomasza o zachowek wygasło? Zauważ, że w poprzednich przykładach mówiłam o tym, co się stanie, gdy to uprawniony do zachowku umrze. Tutaj sytuacja jest zupełnie inna. Umarła Aleksandra, która była zobowiązana do zapłaty zachowku. W takim przypadku obowiązek zapłaty zachowku staje się długiem spadkowym po Aleksandrze. Długi spadkowe to zobowiązania zmarłego, które podlegają dziedziczeniu. Dziedzicząc po zmarłym dom, odziedziczysz też na przykład jego kredyty. Do długów spadkowych należą także koszty pogrzebu spadkodawcy, koszty postępowania spadkowego oraz obowiązek zaspokojenia roszczeń o zachowek. Co to oznacza? Przyjmując spadek po zmarłym, wraz z nim odziedziczysz również obowiązek zapłaty zachowku. Co ważne, nie ma znaczenia, czy jesteś spokrewniony ze spadkodawcą, czy też nie. Może się zdarzyć, że osoba uprawniona do zachowku za życia nie egzekwowała swojego roszczenia. Natomiast po jej śmierci dopiero spadkobiercy tej osoby robią użytek z przysługującego jej prawa. Podam Ci przykład. Całość spadku po rodzicach w postaci gospodarstwa rolnego odziedziczył Paweł. Paweł miał siostrę Beatę. Beata miała bardzo dobre stosunki z Pawłem i nie chciała pozywać go o zachowek. Okazało się jednak, że Paweł zmarł krótko po rodzicach. Spadek po nim odziedziczył syn zamieszkujący za granicą, który zdecydował się sprzedać gospodarstwo. W tej sytuacji Beata zmieniła zdanie i postanowiła pozwać bratanka o zachowek. W takiej sytuacji ma do tego pełne prawo, a sprawa sądowa powinna zakończyć się sukcesem. Jeśli interesuje Cię to, jak wygląda taka sprawa w sądzie o zapłatę zachowku, to nagrałam na ten temat osobny film. Link do filmu znajdziesz teraz na ekranie oraz w opisie dzisiejszego wideo. Przedawnienie roszczenia o zachowek. Czy roszczenie o zachowek może się przedawnić nawet zanim zdążysz cokolwiek zrobić? Tak, i to nawet wtedy, gdy uprawniony do zachowku umiera, a roszczenie dziedziczy ktoś inny. Przedawnienie biegnie dalej. Warto o tym pamiętać, bo odziedziczenie roszczenia nie zatrzymuje biegu przedawnienia. Termin wynosi pięć lat i liczony jest od dnia otwarcia spadku, czyli od dnia śmierci spadkodawcy. A jeśli spadek został otwarty na podstawie testamentu, liczymy pięć lat od dnia jego ogłoszenia. I tu pojawia się ważna kwestia, co dokładnie wpływa na ten termin, czy da się go przerwać, a może zawiesić. To już temat na osobny film. I właśnie taki film znajdziesz już na moim kanale. Zapraszam do obejrzenia, bo to naprawdę kluczowa wiedza dla każdego, kto myśli o zachowku. Dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.